Jeszcze w październiku nasza ekipa pokazywała Mistrzostwa Europy balonów na ogrzane powietrze na Majorce. Przez tydzień byliśmy zalatani wraz z pilotami, ale po powrocie raz jeszcze spojrzeliśmy na nasze zdjęcia, uświadamiając sobie, w jakiej baśni żyjemy. Zaczynaliśmy z końcem 2015 roku w Dubaju. Nasze kamery latały z najlepszymi pilotami igrzysk lotniczych, a relacje dla Polsatu i Polsatu Sport były tak dobre, że w połowie zawodów swoje ekipy do Emiratów przysłały też inne polskie stacje. Po raz pierwszy poczuliśmy, że sport lotniczy warto i można promować, bo są wyniki, bo to wszystko wygląda wspaniale, bo nasi sportowcy to świetni ludzie, a różnorodność dyscyplin nie pozwala się nudzić. I tak to się zaczęło. Wyjazdy na zawody, kolejne zlecenia, rozpoczęcie współpracy z najlepszymi pilotami i grupami akrobacyjnymi. A potem wszyscy zaczęli walić do drzwi. Producenci samolotów, szkoły latania, dilerzy, linie lotnicze, właściciele historycznych oldtimerów, organizatorzy pokazów, cała branża. Ale w tym natłoku obowiązków pozostaliśmy wierni sportom lotniczym. Z nieustającą misją promowania osiągnięć naszych pilotów, także tych całkowicie niezwykłych osiągnięć. Od lat szukaliśmy sposobu, żeby piękną pasją, jaką jest latanie, zainteresować wszystkich. Zarażać dumą, fascynacją, ambicją, wolą walki i zwycięstwami. Z naszymi nowymi prowadzącymi, Olą Kuc i Reganem Tetlowem, wiemy, że wygramy. Emiraty, Włochy, Portugalia, Hiszpania, Francja, Węgry, Niemcy, Czechy, Austria, Belgia, Wielka Brytania, Polska. Dolecieliśmy już całkiem daleko, ale w naszej pracy nie ma granic, bo naszym stadionem jest błękit.